Witajcie serdecznie na naszym kanale, z tej strony Marecki, Honda jest w drodze. Chciałbym Was dzisiaj zaprosić na nasze pierwsze wrażenia i testy z Neo Geo CD. Kilka tygodni temu na Retro Giełdzie w Birmingham udało nam się zakupić nasz własny egzemplarz. Takim marzeniem naszym zawsze było Neo Geo AES, no ale ceny AES-a w tej chwili są dość, dość duże. Tak przekraczają cenę Neo Geo CD powiedzmy dwukrotnie, czasem nawet trzykrotnie. Dodatkowo no, koszt gier na kartridżach zaczynających się od 150 funtów w górę, takie 150 to takie najtańsze tytuły. Oczywiście zdarzą się tam od czasu do czasu jakieś tańsze tytuły, ale jest to naprawdę rzadkość, bo i zdarzają się tytuły po 1000, po 2000 funtów i więcej, więc no jest to gruba przesada. Na razie skupiliśmy się na Neo Geo CD, choć już niektóre tytuły nawet na Neo Geo CD, jak ostatnio poszukiwany przez nas Metal Slug, który kosztuje od 250 funtów, no to masakra. W każdym razie dzisiaj pierwsze wrażenia, pierwsze testy. Recenzją zajmiemy się dopiero w przyszłości. Myślę, że najwcześniej za parę miesięcy. Chciałbym poświęcić tej konsolce troszkę więcej czasu, trochę więcej uwagi, zanim wyrobię sobie o niej swoje własne zdanie. Więc recenzję na razie odkładamy na później. Myślę, że wcześniej, możliwe, że wcześniej pojawi się live z tej konsolki, bo tak planujemy. Musimy dozbierać jeszcze kilka tytułów. W tej chwili czekamy na Hondę. Podłączymy sobie konsolkę, mamy 3 gry do sprawdzenia, a na końcu pewnie zrobimy jakieś krótkie podsumowanie, więc zapraszam Was serdecznie na dzisiejszy odcinek.
ですが、え、玲子ですか？
もしもし。
9月9日、neo geo CD 新登場。
Dobra, widzę, że Honda już jest. Zaraz będziemy testować. No właśnie, dobra. Jest i on.
Siema, siema, siema.
Siemanero.
<laughs>
Hej co, testujemy, co?
Tak jest.
No.
Najwyższy czas.
Ready?
Ready ma? Jest to nowe nasze tacko.
Jest, jest, jest.
Zapraszaj, zapraszaj.
Zaglądaj, zaglądaj.
Idę, idę.
Czyń honory.
No powiem Ci, że ledwo wytrzymałem ten tydzień bez podłączenia tego.
No jest, panie.
No. Znaczy, przyznam się tak, że jest do prądu podłączony, działa, podłączyłem go tylko do telewizora, ale gry nie uruchamiałem. Przysięgam.
<laughs>
<laughs> Przysięgam.
Dobra, okej, zaraz sprawdzimy, czy nie jest ciepłe. Okej, dobra.
Dobra.
To działa. O, czyli tak się włącza, tak?
Ta.
Tak wychodzi. Aha, dobra. O, okej, dobra, to podłączamy, no, nie ma na co czekać.
No szkoda, że niestety jest tylko jeden Joy.
No szkoda.
No ale pracujemy nad tematem, więc zaraz będzie to wszystko. Dobra, włączamy. Dobra, to co idzie pierwsze?
King of Fighters.
King of Fightersik.
Oh. Chcesz się sztachnąć?
Dawaj. No. <laughs> Stara tradycja.
No, tradycja, tak jest. I...
9月9日、neo geo CD 新登場。
SNK.
Dobra, startujemy. Stwierdziłem, że nie będę tego podłączał do karty przechwytującej, tylko po prostu nagramy telewizor. Miejmy nadzieję, że jakość będzie mniej więcej względna. No dobra, no to odpalamy samą konsolkę bez płytki w środku na razie.
Jedziemy, dawaj.
Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Dobra, wiesz co, ja wyłączę tu lampkę jeszcze, żeby było, o, trochę, o, widzisz? Jest, myślę, teraz o wiele lepiej, no, czyli tak, czyli
No proszę. No i można słuchać płytek. Kurde, świetnie ten joystick działa. To jest mistrzostwo świata.
no.
Kapitalnie to chodzi.
Nie no, Joya trzeba będzie drugiego kupić, to jest mus. Mus, ja już tam rozglądałem się pod tym, widziałem, że Joye chodzą tak w okolicach 60 funa,
A, niestety. Ja już chciałem wcześniej kupić.
więc jest.
Więc jest to trochę. No dobra, no to jest tylko jako menu z muzyką, czyli jak widzimy, mamy tutaj
Radio samochodowe.
no, coś na kształt radia samochodowego. Możemy tu sobie słuchać muzy. Nie będziemy z wiadomych względów tu włączać muzyki.
To jest jakieś memory.
O, co to jest?
Memory jakieś.
Tak? Aha, no i jest jeszcze dostęp do karty. Super Sidekick 3, King of Fighters 9.5, aha, czyli są save jakieś, tak?
Jakieś save są chyba.
Dobra, czyli chyba konsolka ma jakąś swoją pamięć podręczną, tak jak CD32.
Tylko nie wiem, jak tu wyjść stąd. No.
Ale dobra, to nie jest recenzja, to jest na razie pierwsze wrażenie, żeby nie było, że gadamy później jakieś głupoty. Recenzję sobie zrobimy osobną, a teraz sprawdźmy, jak same gierki działają. Czyli co? Czyli pierwsze King of Fighters?
King of Fighters.
Dobra. Czyli pierwsze odpalamy King of Fighters.
94.
9.4, tak. Dobra. Jaramy się, czekaj, gdzie jest ten, gdzie jest pilot? Podgłośnimy.
Trzeba wziąć i reseta zrobić.
Tak?
Chociaż nie, jak wejdę...
Press start button, widzisz? Masz na dole.
A no widzisz, no to widzisz. Nie po japońsku.
A jak?
Cyk.
No ciekaw jestem, ciekaw. No właśnie, bo to, co na razie słyszeliśmy, to główna bolączka tej konsoli to, że gry wgrywają się długo, ale no zobaczymy, no.
Loading time podobno miał być dość uciążliwy. No zobaczymy, jak to będzie wyglądać. No nieźle jak na ten rok.
Wiadomo, no jest to odpowiednik AES-a, no tylko że na płyty z wiadomych względów no nie ma tak szybkiego dostępu jak na kartridżu, więc no na pewno się te gierki będą wgrywały, tym bardziej, że tu chyba mamy pojedynczy albo podwójnej prędkości napęd, no więc gry muszą się swoje wgrywać.
No.
Zobaczymy, czy jest tak źle.
Na playu był pojedynczy czy podwójny?
Na Playu miałeś podwójny.
No, czyli to jest coś takiego.
Na jedynce, czyli coś takiego. Ale nie jestem pewny, czy tu jest pojedynczy, czy podwójny. To już sobie sprawdzimy, jak recenzję będziemy robić.
A, myślałem, że przeczytałeś tutaj. Dobra.
I co? Zwieszka jest? Nie, nie. Gdzie jest?
Ale dałem na single, więc...
No tu niestety mamy to rozciągnięte do 60 cali, więc kwadraciki są, ale następnym razem już jak recenzja będzie, to przygotujemy się.
Oho. Pan Bogart, dobra. Bogart Family. I Bogart Family. Dobra, pierwszy ND.
Zobaczymy, jak z tymi loadingami, czy do przeżycia, czy... Ale pamiętam, że te dwuwymiarowe bijatyki na Playu też dogrywały się chwilę.
Dogrywało się, no. Ale szczerze, jak na taki sprzęt, jeżeli to tak idzie i teraz wczyta nam się, to jest spoko. Jest luzik.
No wiesz, no to pewnie wszyscy mają porównanie do wersji kartridżowych, no ale no tego się raczej nie da porównać.
To nie ma porównania. Dokładnie.
No.
Nie, jest wszystko ok.
Zobaczymy, no to jest pierwsza gra na razie, nie? Może to na dłuższą metę będzie upierdliwe.
Jak on się ładuje?
Płynniutko jest?
Jest, jest naprawdę, naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo płynnie.
Mów coś, mów coś, mów do mnie.
Skupiony jestem na laniu tego kolesia, który mnie. Widziałeś to, jak się usunął?
Tak.
Jak się robiło ten jego? Patrz, jak on się ładuje dziwnie.
Ale cię zlali.
No, a okej.
<laughs> No przydałyby się dwa joye, no przydałyby się, no już.
No.
Już na następny raz i na streama zdecydowanie będą dwa joye, bo bez tego się nie obejdzie.
Jak on się ładuje tak? O, jest, dobra, kilka naraz, tak? Nie pamiętam, jak się tutaj robiło ten... O, i pograłem.
Poskładał cię?
Poskładał mnie.
No jak?
Nie, joystick jest kapitalny. Ten joypad jest świetny. Tak tu wszystko działa, tak responsywnie działa. A w życiu bym czegoś takiego nie dotknął, na przykład, przynajmniej z taką gałką.
No nie wygląda to za rewelacyjnie, ale słyszałem,
Jest kapitalne. Kapitalnie się na tym gra.
że ten joystick jest uznawany wśród graczy.
No niestety, to trzeba tutaj, no dogrywa się, to na karcie było zaraz. Czyli wiesz, tak, po przegranej od razu on leciał na dół, no tutaj się <laughs> musiało dograć siłą rzeczy.
Czyli co? Czyli po przegranej? Aha, no, czyli... Dobra.
No można narzekać, no ale jeżeli się zna realia tego sprzętu, no niestety nie ma na co narzekać, no tak musi być. I tyle.
No ale poczwórny napęd tam mogli włożyć, nie? No 94 no to raczej nie, bo to wtedy te wszystkie konsolki miały podwójny napęd.
Tak, no
Tylko jeszcze sprawdzimy, czy tam miał pojedynczego napędu, ale wydaje mi się, że tu jest chyba podwójny.
robiąc hardware chcesz jak najniższe koszty.
No. Tak, jak konsolka była produkowana do 97, to nie wierzę, że na pojedynczym by lecieli do 97, więc albo coś w międzyczasie zmienili, albo tu jest rzeczywiście podwójna prędkość.
Po rewizji powinni.
No, sprawdzimy później, nie?
Tu jest...
Specjalnie ja nie sprawdzałem tam żadnej specyfikacji dokładnej i tak dalej. Tak, chciałem sam się przekonać, jak ten sprzęt tutaj w akcji.
Co plansza jest taki lekki zacięcie na początku.
Tak by się wgrywało coś, tak?
Tak. I tyle.
No.
Tylko...
Ale animacja tych postaci nadal robi wrażenie.
O patrz. <laughs> O, okej, już coś zrobiłem. A, czyli on się ładuje do jakiegoś poziomu i potem to znika, tak? Zrobiłby on jakiegoś specjala.
Dobra. To po tej walce kolejna gra.
Tak jest. Ale fajnie, płynnie to działa. No, pasowałoby na dwóch, żeby sobie poćwiczyć ciosy.
No.
Nie pamiętam, jak się to robiło, a ogólnie trudno było na King of Fighters zrobić tego supera, a pasowałoby. Muzyka, wszystko fajnie działa, płynnie chodzi, nie ma żadnych...
Dobrze, że muzyka się jeszcze nie dogrywa, bo to już by tragedia była.
<laughs> No widzisz, jak zrobił? A, to pozamiatane mam.
Kima trzeba było wziąć od razu i wymęczyć go, nie? Dobra, czyli gra numer 2.
Fajne.
Przełączamy się.
Gra numer 2, co? World Heroes, na końcu sobie zrobimy Samuraja, tak?
Dawaj, dawaj. Czyli co? Czyli World Heroes 2, World Heroes 2 Jet.
Patrz, co gra, to jest
No i Fumę bierzesz.
inny kolor, nie?
Ta, no. A no ta. Dawaj, Fumę i jedziemy. Ta już się chyba trochę dłużej wgrywa, nie?
No tak, no, ta się troszeczkę dłużej wgrywa.
O. Yeah, Fuma.
Dam na death? Na death.
Oczywiście, oczywiście.
Deathmatch.
Najlepsza opcja.
Ale popatrz, już tu się szybciej wgrywa. Może na początku on musi...
Wydaje mi się, że to będzie zależało od gry, co ile się wgrywa. Ciekawe, jak z tymi piłkami będzie. Z Super Sidekick i z Aerofighterem, nie?
Powiem ci, że no...
Bo tamte układy są dość długie.
Na sidekickera to sobie ostrzę zęby.
Jak tam to będzie, no. Tak, jest ten Eurofighter 2 albo trójka widziałem za 44 na eBayu.
Dobrze. No w to bym pograł, no to byśmy w dwóch kurwa pociupali, kurde.
Ta, to mega, nie? No. Nie, no teraz się zaczyna zbieranie gierek na Neo Geo CD.
Popatrzcie, chyba nie wybrałem tego, co trzeba. Bo jest normalny ten... Gdzie tu są? Aha, tu są te dwa tylko.
O.
To nie jest deathmatch.
Dobra, no niestety japońskiego nie znamy, ale to <laughs> włączymy je jeszcze raz.
No i znowu mi to zrobił.
I dostałem kopa.
Jak dasz półkole w drugą stronę z nogą, to kręcisz się z taką gwiazdą w jego stronę.
No właśnie tego... Aha, z nogą, dobra.
A la Chun-Li, wiesz. O, widzisz?
O to mi chodziło właśnie.
O, właśnie to. A Shoryukena robisz tak Shoryukena, nie?
Dobra.
Czyli tu, przód, dół, przód, nie?
Z ręką czy z dwoma?
Z ręką. Wysoką najlepiej.
Ładnie złapał.
Jest. Rzut pamiętasz? Blisko niego, w jego stronę i niska ręka.
Tu jest tylko jedna ręka Marecki. Dwa przyciski działają.
Aha, no ta, dobra.
A nie, ten tutaj jest. Aha, i ten przycisk taki, to takie, nie wiem.
Co masz? Aha. Ale czasóweczkę mieliście.
O, widziałeś? Zrobiłem kontra jakiegoś dziwnego.
Jak przewalisz, to ja gram. <clears throat>
Przewaliłem.
Uuu, dobra.
Trzymaj.
A spróbuję tego taga teraz wziąć.
Kurczę, fajny jest ten World Heroes.
Czekaj, specjalnie tu. Poczekamy.
Wybierz tą pierwszą opcję teraz.
Ta. Dobra. Jakoś continue po angielsku mogli zrobić i push start. Nie? No dziwne, dziwne, no ale to Japończyki, nie?
<laughs>
Nigdy nie zrozumiesz.
Dawaj.
Choć geniusze, no.
No popatrz.
Szybko.
No mówię ci, że to jak już wgrałeś, to wcześniej się już...
Game start. Trzeba będzie sprawdzić, ile ta konsolka ma pamięci.
A co to jest? Tego nie widziałem. No.
Bo wydaje mi się, że jak tak gierki 2D w niej latają, no czyli tej pamięci musi mieć trochę.
Powinna mieć więcej niż Play.
No.
Skoro tak, no zobaczymy.
Puma.
Dawaj go.
Oczywiście. I ta pierwsza, to.
Nie, o to, no.
Zobaczymy.
Ptaszki, ptaszek.
Chyba że to jest jeszcze pod inną opcją gdzieś ukryty ten tag.
Nie wiem.
Albo może w tej części tego nie ma, w tej wersji Jet.
Wydaje mi się, że...
Nie wiem.
Powiem ci, że wziąłbym książeczkę, poczytał, ale po japońsku nie potrafię.
Zobacz.
No, krzaki są, stary. Nie wiem. Jakieś dziwne w ogóle jest bonus stage jakiś z bykiem, ty, kurde. To jest, powiem ci, ciekawe. Tu kapitalne są te książeczki z tymi staroszkolne, z tymi ciosami, z tym wszystkim.
Patrz, a tu już się długo wgrywa.
O.
No. No ale no to koniec końców, no bez przesady, no nie ma tragedii, nie? Nie ma tragedii, nie wiadomo, ile się nie czeka na wgranie tej gry.
Co to jest?
A to jest pewnie jakiś story mode.
To jakiś story mode, no. Chyba że ten tryb się włącza potem, jak przejdziesz.
Dobra, czyli A i B, tak?
Tak. I ten pod kwadratem, pod C, nie wiem, co tam jest, to jest...
Uhu.
Haha. Masz poziomy trudności beginner, easy, normal, hard, expert i MVS.
I MVS.
<laughs> No. Dobre.
Jest.
No i pięknie.
Tak to się Honda robi. Daj mi tu drugiego Joya, to podmęczę cię troszkę.
Tak jest. No i o to chodzi. No wszystko tu wytłumaczone, co jak ten.
Tak.
Super.
Zaraz to pokażesz
Tylko po japońsku.
tu do kamerki.
<laughs>
A patrzcie, tu z każdym mamy jedną walkę. Jedna runda z każdym jest.
No to może taki ten tryb jest. To chyba tego nie ma. No, jakiś odpowiednik Bizona, co?
O, widzisz? Ta, ta. Ależ to jest płyniusieńkie, stary.
No, jest.
A. Ej. Kapitalna giera.
Mm.
Tak.
A myślałem, że będziesz z nim dalej grał, skoro... Aha.
Rasputin.
O skubany.
Te. Ale syf. <laughs>
Win, lose, lose.
You lose. Geniusz stary. Dobra. Ostatnia giereczka, nie?
Następne. To jeszcze tylko...
Co my tu mamy? I mamy jeszcze Samurai Showdown, nie, Samurai Spirit, tak?
Tak. Tak.
Tak, Samurai Spirit. W tej chwili mamy tylko 3 giereczki, ale przygotujemy się.
Jeszcze tylko...
Przygotujemy się, co?
Pokażemy tylko, jak książeczka wygląda w środku. Tu nie wiem, czy widzicie. Staroszkolne. Ciosy można sobie sprawdzić i zobaczyć co jak co. No, oczywiście po japońsku wszystko, ale...
No, to kiedyś to oczywiście standardzik, nie? Kiedyś to oczywiście standard,
No, ale piękny artwork. A teraz nie ma papieru toaletowego niestety.
a teraz no to się... Teraz to się trzeba prosić o takie rzeczy. Dobra, to odpalę ostatnią gierkę.
Pięknie, dajmy następną.
No to wszędzie krzaczory, no. A patrz, ale ciosy są tak rozpisane, że wszystko wiadomo co i jak.
Tak.
Widziałeś?
Mhm.
To przynajmniej tyle.
No, czekaj. Masz? Nawet mamy ten sleeves.
Dobra, próbujemy odpalić tą grę po raz kolejny. Jak słyszycie, jest dźwięk, nie ma obrazu. I co? Ty się nie śmiej lepiej, <laughs> kurwa, bo ja się obawiam, co to może być.
Jest duża podstawka pod herbatę.
Ty no nawet mi nie mów, czekaj, czekaj. Dawaj to jeszcze raz. Wyjmij płytę. <laughs> Znaczy nie, to nic nie da, no ale czekaj, czekaj. No.
Włącz bez.
Odpalaj bez, no. Czekaj.
No.
No, dźwięk słychać.
Wiesz co? Zrobię coś głupiego. I wrzucę inną. Chociaż nie, to i tak.
Nie, no to już jest, ale to ja wiem, działamy w desperacji, nie?
<laughs>
To każde kroki są wytłumaczalne w takiej sytuacji.
Nie, nie są wytłumaczalne. Już stwierdziłem, że może na ten.
Te, no nawet mi nie mów, czekaj, czekaj, to teraz tak.
Słyszysz?
O,
I przygoda z 3DO się skończyła.
no dobra, dobra. Dobra.
Powiem ci, samuraj wymiata.
No i co? No więc tak, słuchajcie, King of Fighters świetny, World Heroes naprawdę dobry, Samurai Spirit szybko się nie dowiemy, bo 99% i to jest kolejny raz przestrzegam. Szkoda, że nieraz przestrzegam, a sami tego nie zrobiliśmy, znaczy sami nie zrobiliśmy, bo to świeży sprzęt, więc myśleliśmy, że przynajmniej się uda ograć go to pół godziny.
Ale no ale co? No.
No niestety prawdopodobnie kątki wywaliło. No to dźwięk idzie, widać, że konsola startuje, no ale obrazu nie ma, więc 99%, że to są kątki, że to jest to samo, co przy okazji 3DO, a przy okazji to 3DO już się zreanimowało, już 3DO działa.
Dupa. No ale obrazu nie ma. No.
To moje, to Hondy będzie wysłane za niedługo
No, samoczynne.
no, będziesz to musiał zawieźć, no niestety, no po Brexicie już jest jak jest, żeby nie naliczyli cła.
Musimy otworzyć nowy etat na kanale. Ktoś, kto będzie jeździł do Polski, do Anglii, w tej we w te.
I przywoził nasze konsole i odwoził je z powrotem, nie?
<laughs> No.
O.
Będziemy płacić w McDonaldach i
Będziemy dobrze karmić, o, przede wszystkim, nie?
będziemy dobrze karmić, tak.
No dobra, no w każdym bądź razie, no sorry, no nie udało się tego teściku dokończyć, no nie tego spodziewaliśmy się, że uda nam się sprzęciora ugrać.
I poić.
Odpaliliśmy dwie gry, no i kątki poszły przy trzecim, znaczy No nie wiemy na 100%, ale 99%, bo za każdym razem jak padał nam sprzęt, to za każdym razem właśnie był, albo po prostu wyłączał się, już nie dał się go włączyć, albo włączał się i nie było obrazu, albo obraz przerywał, tak jak było przy 3DO, przy jednym, przy drugim.
Więc prawdopodobnie tak.
Tak samo przy jednej Amidze miałem i no niestety, no więc na dzisiaj to by było na tyle.
Więc prawdopodobnie ta sama historia. Kombinujemy dalej.
Sprzęt zostanie oddany do recapingu jak najszybciej. Miejmy nadzieję, że tam nic się przy okazji tam nie uszkodziło, ale nie wydaje mi się, no sprawa jest jeszcze świeża, więc powinno być ok.
Czyli Live 3D z Neo Geo wypada z kolejki.
Zobaczymy, więc live z Neo Geo, zawsze to mylisz, nie?
Mylę, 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 mylę.
3DO z Neo Geo, więc live z Neo Geo wypada z kolejki, pomimo tego, że giereczki będą, no to będziemy się musieli zastanowić nad czymś innym, więc na dzisiaj myślę, że to by było na tyle i no ale kapiszon, nie?
Wrzucimy coś innego. Dokładnie. I jedziemy z koksem. Tak jest.
No nic, trzymajcie się, cześć.
Na razie, hej.